Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję.
Czy twoja działka kryje wstrząsające niespodzianki? Ja jestem spokojny. Zdiagnozowałem działkę z ongeo.pl. Ty też zasługujesz, by wiedzieć wszystko o działce, którą posiadasz lub kupujesz. Zdiagnozuj działkę z ongeo.pl.
2 lata temu zamieściłem na moim kanale film o węźle Kraków Mistrzejowice. Powiedziałem wtedy, że jeśli węzeł zostanie wybudowany tak, jak to zostało zaprojektowane, to od razu się zakorkuje. Do węzła w północno-wschodniej części Krakowa będą dochodziły trzy drogi z trzech kierunków. Od północy trasa S7 od strony Kielc i Warszawy, od południa trasa S7 od strony autostrady A4, czyli wschodnia obwodnica Krakowa, oraz od zachodu trasa S52, czyli północna obwodnica miasta. Mimo że oba odcinki obwodnicy mają po trzy pasy ruchu w każdą stronę, to na samym węźle łącznica prowadząca ze wschodniej obwodnicy na północną została zaprojektowana ze zwężeniem do jednego pasa ruchu. Kolejnym problemem były przeplatające się na bardzo krótkich odcinkach ogromne potoki ruchu, co miałoby bardzo negatywny wpływ na przepustowość całego układu, a także byłoby rozwiązaniem bardzo niebezpiecznym, które prowadziłoby do licznych stłuczek i wypadków. Po materiale, który nagrałem razem z kolegami Krzysztofem Kleinerem, Pawłem Szczęsnym, Igorem Kokotem, Piotrem z Krakowa oraz Jakubem Suszczyńskim, poprosiłem Was o pomoc w nagłośnieniu tego tematu. I muszę powiedzieć, że spisaliście się naprawdę znakomicie, bo odzew był ogromny. Bardzo się cieszę, że krakowski oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad pochylił się nad problemem i zlecił Politechnice Krakowskiej przeprowadzenie analizy projektowanych rozwiązań. Wykonana przez specjalistów z Politechniki analiza potwierdziła problemy ze swobodą ruchu i bezpieczeństwem na tym węźle i zaproponowali oni koncepcję zmian. Kilka dni temu uzyskano decyzję ZRID dla nowego projektu. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób rozwiązuje on problem tego węzła. Zacznijmy więc od pierwszej z wad oryginalnego projektu i zobaczymy, jak miał pierwotnie wyglądać przejazd ze wschodniej obwodnicy Krakowa na obwodnicę północną. Jadąc autem po S7 od strony południowej 350 metrów za wjazdem z węzła Grębałów, trzeba będzie zjechać dwupasowym zjazdem z S7 na jezdnię zbiorczą. Następnie po 400 metrach prawy pas będzie odchodził od ronda, a cały potok ruchu w kierunku północnej obwodnicy Krakowa będzie musiał zmieścić się na lewym pasie ruchu. Jednocześnie według wykonanych przez Generalną Dyrekcję prognoz jedynie 1/3 całego ruchu z wschodniej obwodnicy Krakowa pozostanie na trasie głównej w kierunku Warszawy, jednak tu planowana jest ciągłość trzech pasów ruchu w każdą stronę. Analiza Politechniki Krakowskiej potwierdziła ten problem i w nowym projekcie przekroje jezdni zostały zmienione. Ze wschodniej obwodnicy Krakowa na obwodnicę północną będą prowadziły dwa pasy, co jest oczywiście bardzo dobrym rozwiązaniem. Dzięki temu na żadnej z mocno obciążonych relacji nie będzie już zwężeń do jednego pasa ruchu. Zarówno w kierunku Warszawy, jak i w kierunku północnej obwodnicy Krakowa będziemy mieli ciągłość co najmniej dwóch pasów na całej trasie przejazdu przez węzeł.
Drugim ogromnym problemem poprzedniego projektu było przeplatanie się dużych potoków ruchu na bardzo krótkim odcinku. Następnie pojazdy jadące w kierunku Warszawy będą musiały zjechać na lewy pas ruchu, a pojazdy jadące z obwodnicy wschodniej w kierunku obwodnicy północnej będą musiały zmienić pas na prawy prowadzący do łącznicy na S52. To krzyżowanie potoków ruchu odbywać się będzie zaledwie na 450 metrach. Ten problem również został rozwiązany. W nowym projekcie pojazdy jadące z S7 w kierunku S52 będą wjeżdżały na jezdnię zbiorczą dwoma pasami, lewym i środkowym. Kluczową kwestią jest to, że to właśnie te dwa pasy prowadzą bezpośrednio na łącznicę w kierunku S52. Natomiast łącznica prowadząca od ulicy Okulickiego do Warszawy oddziela się od niej w prawą, a nie lewą stronę. Ta zmiana zapewnia olbrzymią poprawę, ponieważ kierowcy poruszający się najbardziej obciążoną relacją, czyli z S7 na S52, będą jechali przez cały czas tymi pasami, którymi nadjechali. Nie będą musieli wykonywać manewrów zmiany pasa ani ustępować innym potokom ruchu. Bezpieczeństwo i płynność ruchu na tym odcinku będą więc bardzo dobre. Dużo lepsze niż w oryginalnym rozwiązaniu, w którym niemalże wszyscy kierowcy musieli na tym fragmencie jezdni zmienić pasy, przeplatając się ze sobą wzajemnie i generując niebezpieczne sytuacje. Idźmy dalej. Na tym odcinku jezdnia zbiorcza rozszerzy się o kolejny pas ruchu z prawej strony. Skrajnie lewy pas odbije w kierunku Warszawy, a dwa prawe pasy prowadzące w kierunku S52 przejdą w ciasną łącznicę, na której zaprojektowano skręt o 270 stopni. Dopiero po jej przejechaniu pojazdy jadące po S7 od południa znajdą się na północnej obwodnicy. Tego problemu również już nie ma. Zamiast łącznicy pośredniej wykonującej skręt o 270 stopni w prawo powstanie łącznica półbezpośrednia skręcająca o 90 stopni w lewo. A więc te najważniejsze elementy węzła łączące ze sobą drogi S7 i S52 będą łącznicami bezpośrednimi lub półbezpośrednimi. Tym samym wszystkie trzy poważne problemy w relacji ze wschodniej obwodnicy w kierunku obwodnicy północnej udało się w całości rozwiązać. Przejdźmy zatem do relacji od obwodnicy północnej w kierunku Warszawy. Tu zwracałem uwagę na zwężenie się dwóch łącznic w jeden pas ruchu i to na bardzo krótkim odcinku. Pas ten będzie miał długość zaledwie 100 metrów, a pojazdy nim jadące będą musiały ustąpić pierwszeństwa pojazdom poruszającym się lewym pasem ruchu, które wjechały z ronda turbinowego kawałek wcześniej. Według nowego projektu łącznica nie będzie zwężała się tak wcześnie. Zamiast tego dwa pasy prowadzące z obu łącznic węzła będą poprowadzone wspólnie i dołączą do dwóch pasów drogi S7. Dopiero po ich połączeniu jezdnia zacznie się zwężać najpierw z 4 do 3, a potem z 3 do 2 pasów. Będzie się to odbywało na długości około 1000 metrów, a nie 100 metrów. Niestety nagminnie stosowane jest w Polsce takie rozwiązanie jak to, które tutaj było planowane, czyli wszystkie pasy na łącznicy zbijamy do jednego pasa, a dopiero potem ten pojedynczy pas dołącza do trasy głównej. Jeśli ruch na łącznicach jest duży, a na węzłach pomiędzy autostradami i drogami ekspresowymi zazwyczaj tak jest, To kumulowanie całego ruchu z łącznic, choćby na krótkim fragmencie na jednym pasie, jest gwarancją niewydolności węzła. Zacytuję tutaj autora komentarza pod pierwszym filmem. Jest prosta zasada jak przy hydraulice czy w elektryce. Maksymalny przepływ wyznacza najwęższy fragment całego odcinka. Na szczęście w Mistrzejowicach ten błąd udało się usunąć. Gdybyśmy częściej wdrażali takie rozwiązanie jak to zaproponowane przez Politechnikę Krakowską, to uniknęlibyśmy korków chociażby na takich węzłach jak Warszawa-Opacz, na obecnie budowanym, a źle zaprojektowanym węźle Gdańsk-Południe, na węźle Szczecin Klucz, o którym opowiadałem w moim ostatnim filmie i w wielu innych miejscach. Spójrzmy teraz, jak miał pierwotnie wyglądać przejazd z północnej obwodnicy, czyli z S52, na obwodnicę wschodnią, czyli S7. Łącznica łagodnym łukiem dołączy do dwupasowej drogi zbiorczej, którą będą poruszać się pojazdy chcące zjechać przez rondo turbinowe na węźle Mistrzejowice 2. Po połączeniu oba potoki ruchu będą musiały się ze sobą przeplatać i będą miały na to zaledwie 300 metrów. Co więcej, te pojazdy, które z S52 najechały prawym pasem, czyli w szczególności większość pojazdów ciężarowych, będą musiały na tak krótkim dystansie przeskoczyć w lewo aż o dwa pasy. Z pasa skrajnie prawego na pas trzeci od prawej. W celu rozwiązania tego problemu całkowicie zmieniono przebieg łącznicy od strony Warszawy w kierunku ulicy Okulickiego. Przechodzi ona najpierw nad drogą S52, a następnie od prawej, a nie od lewej strony, dołącza do łącznicy prowadzącej od drogi S52. Dzięki temu wyeliminowano niebezpieczny, bardzo krótki odcinek przeplatania pomiędzy tym potokiem ruchu a pojazdami poruszającymi się obwodnicą Krakowa. Sytuacja jest więc analogiczna do tego, co opisywałem wcześniej na wschodniej jezdni. Rozwiązanie to będzie o wiele płynniejsze i o wiele bezpieczniejsze. Spójrzmy zatem na ostatni problem, jaki poruszałem w swoim filmie. Po tym niefortunnym manewrze droga zbiorcza prowadząca do obwodnicy wschodniej dodatkowo zwęzi się do jednego pasa, aby po chwili dołączył do niej dodatkowy pas wjazdowy prowadzący od ronda. Kosztem wykonania nawierzchni bitumicznej dosłownie na kilku metrach kwadratowych pasa rozdziału, to bezsensowne zwężenie zostało wyeliminowane i oba pasy prowadzące od drogi S52 zachowują ciągłość. Następnie lewy z tych pasów płynnie przechodzi w prawy pas drogi S7, dzięki czemu kierowcy chcący pozostać na obwodnicy Krakowa będą musieli wykonywać mniej zmian pasów ruchu. Podsumowując, nowy projekt oparty na koncepcji opracowanej przez Politechnikę Krakowską rozwiązuje wszystkie problemy, które opisywałem w poprzednim filmie. Zlikwidowane zostaną przeplatania się potoków ruchu na najważniejszych relacjach. Przejazd z S7 na S52 prowadzi znacznie łagodniejszym łukiem dzięki zastosowaniu łącznicy półbezpośredniej zamiast pośredniej. Wyeliminowany został jeden z najpoważniejszych błędów wielu polskich węzłów, czyli nagminna sytuacja, gdy łącznice dwupasowe zwężają się do jednego pasa, zanim dołączą do jezdni głównej i kończą się pojedynczym pasem włączania. W nowym projekcie wszystkie kluczowe łącznice zachowują dwa pasy na całej swojej długości, Zaczynając od podwójnych pasów wyłączania i kończąc się podwójnymi pasami włączania. Dokładnie tak powinno projektować się łącznice pomiędzy autostradami i drogami ekspresowymi, na których spodziewane są duże potoki ruchu. Co bardzo ważne, wszystkich opisanych zmian udało się dokonać w obrębie obszaru, jaki oryginalnie był przeznaczony pod ten węzeł. Właśnie ograniczona dostępność terenu podawana była często jako przyczyna braku możliwości poszerzenia łącznic. Projekt, który omówiłem, zawiera rozwiązania dotyczące geometrii i przekrojów łącznic, natomiast na dalszym etapie tworzona będzie ostateczna stała organizacja ruchu. W tym aspekcie konieczne będzie zwrócenie szczególnej uwagi, aby na wschodniej jezdni S7 nie powtórzyć ogromnego błędu, jaki został w analogicznej sytuacji popełniony na węźle Warszawa-Lubelska. Jadąc autem po drodze S17 od strony Lublina, kierowcy mają wprawdzie dostępne dwa pasy wyłączania, ale pojawiają się one jako kontynuacja pasów włączania poprzedniego węzła Góraszka, więc kierowcy skręcający z S17 na A2 i S2 muszą ustawić się przed węzłem na jednym prawym pasie ruchu głównej jezdni, który w dodatku oddzielony jest od pozostałych linią ciągłą. Więc mimo że pasy wyłączania są dwa, to wszystkie pojazdy, które chcą na nie zjechać, muszą wcześniej skumulować się na jednym pasie ruchu, a dopiero potem przeskoczyć na pasy prowadzące od węzła Góraszka. Na węźle Lubelska z powodu tego problemu konieczna okazała się drobna przebudowa, a mianowicie wykonanie nawierzchni bitumicznej na dodatkowym fragmencie pasa rozdziału po to, aby umożliwić zjazd z prawego pasa trasy głównej na jezdnię zbiorczą bez dodatkowych zmian pasów ruchu. Na S7 mamy niemalże taki sam układ węzłów Grębałów i Mistrzejowice. Jedyną różnicą jest to, że od węzła Grębałów przechodzi jeden pas włączania, a nie dwa, jednak to właśnie z tego jednego pasa powstają oba pasy do zjazdu na północną obwodnicę Krakowa, więc sytuacja jest analogiczna. Co trzeba zatem zrobić, aby nie stworzyć takiego samego problemu jak ten, który wymusił przebudowę węzła Lubelska? Skoro zdecydowana większość kierowców chcących dostać się na S52 nadjeżdża główną jezdnią S7, a nie jezdnią lokalną od węzła Grębałów, to absolutnie niedopuszczalne jest, aby oba pasy do zjazdu na S52 powstały jako kontynuacja tego jednego lokalnego pasa. Zamiast tego pas dla ruchu lokalnego powinien płynnie przechodzić w prawy pas wyłączania, natomiast lewy pas do zjazdu powinien odłączyć się bezpośrednio od prawego pasa głównej jezdni S7. Znacząco zmniejsza to liczbę manewrów zmian pasów ruchu, jakie na tak krótkim odcinku musieliby wykonać kierowcy jadący obwodnicą Krakowa. Dzięki temu zmalałoby ryzyko stłuczek na odcinku pomiędzy tymi bardzo blisko położonymi węzłami, a jednocześnie kierowcy wjeżdżający na węźle Grębałów wciąż mogliby bez problemu za pomocą tylko jednej zmiany pasa ruchu włączyć się na jezdnię w kierunku Warszawy.
Na koniec chciałbym bardzo podziękować wszystkim z Was, którzy pomogliście w nagłośnieniu problemu, jak również dziennikarzom, którzy zainteresowali się tematem oraz Generalnej Dyrekcji za poważne potraktowanie problemu i podjęcie działań w celu naprawienia projektu węzła. Mam nadzieję, że idąc tym śladem, Generalna Dyrekcja będzie chętna pochylić się też nad analogicznymi problemami innych węzłów, na których zatory można by wyeliminować lub zmniejszyć bardzo niskim kosztem, takich jak te, które wymieniłem wcześniej, a więc m.in. węzeł Warszawa-Opacz, budowany węzeł Gdańsk Południe, gdzie w celu uratowania projektu całego nowego węzła z obwodnicą metropolitalną potrzebne byłyby jedynie drobne korekty w obrębie węzła Straszyn, czy węzeł Szczecin Klucz. Link do ostatniego filmu o problemach na tym węźle znajdziecie w opisie filmu i w pierwszym komentarzu. A także na wiecznie zakorkowanej drodze S8 w Warszawie. Tu również link do filmu z opisem problemów tej drogi i analizą, jak można zmniejszyć ich skalę niskim kosztem znajduje się w opisie filmu i w pierwszym komentarzu. I na koniec oczywiście ogromne podziękowania dla zespołu Politechniki Krakowskiej, który uratował projekt węzła poprzez opracowanie tak dobrej koncepcji zmian. Przy okazji omawiania nowego projektu węzła w bardzo dużym skrócie garść informacji o tym, jak będzie wyglądała najbliższa przyszłość na budowanych drogach S7 i S52 wokół Krakowa. Najwcześniej, bo już w sierpniu otwarty zostanie odcinek S7 Miechów-Szczepanowice. Następnie jeszcze w tym roku Generalna Dyrekcja planuje udostępnienie całej północnej obwodnicy S52 oraz drogi S7 od Widomej do Mistrzejowic. Te dwa odcinki będą ze sobą połączone północno-zachodnią łącznicą węzła Mistrzejowice, która tymczasowo będzie dwukierunkowa. Jako kolejny zostanie ukończony miejski odcinek S7 od Mistrzejowic do węzła Kraków-Nowa Huta. Tu największą niewiadomą jest okolica węzła Grębałów, gdzie zaawansowanie prac jest póki co względnie niskie. Ukończenie budowy tego odcinka możemy spodziewać się do końca przyszłego roku. Do tego czasu powinny być już gotowe główne jezdnie na węźle Mistrzejowice, ponieważ nie były one objęte przeprojektowaniem i są budowane według oryginalnego projektu, co pozwoli na połączenie ze sobą obu odcinków S7. Pół roku później, czyli w połowie 2026 roku, przewidywane jest otwarcie tych łącznic węzła Mistrzejowice, które musiały zostać przeprojektowane. Tym samym budowa obwodnicy Krakowa zostanie zakończona. Natomiast około 2030 roku planowane jest poszerzenie tych odcinków obwodnicy, które mają przekrój dwóch jezdni po dwa pasy ruchu, do przekroju dwóch jezdni o trzech pasach ruchu. Film tradycyjnie pomógł mi wykonać Krzysztof Kleiner, natomiast animację wykonał Jakub Suszczyński. Ogromne podziękowania obu kolegom za świetną pracę. Przy okazji trochę prywaty ode mnie. Otóż w lipcu tego roku mój kanał przekroczył liczbę 60 tysięcy subskrybentów. Bardzo Wam za to dziękuję. Nie spodziewałem się, że mówiąc tylko o drogach można uzyskać aż tak dużo subskrypcji. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, które dają mi siłę i energię do dalszej pracy. Pozdrawiam, Radek.